Mieszkańcy gminy Stara Biała mogą bezpłatnie korzystać z pomocy dla osób uzależnionych i współuzależnionych w poniedziałki i czwartki od piętnastej do osiemnastej dyżury pełni psycholog. Gabinet działa w Ośrodku Zdrowia w Białej, pokój numer pięć. Z kolei we wtorki od piętnastej do dziewiętnastej i w piątki od czternastej do siedemnastej w budynku Urzędu Gminy Stara Biała, pokój numer osiem dyżuruje terapeuta.
Zajmuję się rodzinami, które doświadczają przemocy, jak również wspieram w problemach uzależnienia. Uzależnienia różne, to znaczy uzależnienia chemiczne, jak również behawioralne. Mogą też do mnie trafiać rodzice, którzy mają problem z dziećmi, właśnie głównie z tego zakresu, jeśli chodzi o używanie gier komputerowych, czy też nadużywanie telefonu. Oczywiście zdarzają się też pacjenci, którzy mają problem z hazardem. Niemniej jednak najwięcej pacjentów to pacjenci uzależnieni, uzależnieni od alkoholu, jak również ich rodziny, czyli mówimy tutaj o współuzależnieniu. W ramach punktu konsultacyjnego też prowadzę program dla osób stosujących przemoc. Jest to program korekcyjno-edukacyjny, który tak naprawdę każdy, każda osoba, która stosuje przemoc, głównie przemoc domową, ma jakby obowiązek uczestniczyć w takim programie i te osoby są kierowane z naszego G O P S u, czyli z Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Te osoby mają zakładane niebieskie karty, w związku z tym są zobligowane do takiej pracy edukacyjno-korekcyjnej.
Punkt otwarty jest dla każdego mieszkańca gminy Stara Biała. Nie są konieczne wcześniejsze zapisy. Pomoc jest bezpłatna. Bank Spółdzielczy w Starej Białej będzie sponsorował ściankę wspinaczkową Korona Maszewa w hali w Maszewie Dużym. Właśnie podpisano umowę.
Dzięki temu no, co roku możemy zakupić wszystkie te rzeczy, które się zużywają, bo prawda jest taka, że liny, talk, który jest potrzebny, również uprzęże, wszystko to no, jednak się zużywa, wyciera i co jakiś czas trzeba wymieniać. Raz na jakiś czas też dokładamy tak zwane uchwyty, czyli to, co się montuje do ścianki. Im więcej takich uchwytów na ściance jest, tym ścianka jest bardziej różnorodna, bogata, jak to się mówi. Można wiele dróg pokonywać w górę, więc doposażenie idealnie nam się tak to spina, że Wszystkie koszta, które w ciągu roku ponosimy na tego typu rzeczy, pokrywa nam bank, za co bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy i, i z tego co wiem, ponieważ z banku osoby również na ściance się wspinają, to chwalą sobie bardzo, mówią, że te zajęcia są wręcz rewelacyjne, więc wszystkich na tą ściankę do Maszewa Dużego oczywiście serdecznie zapraszamy.
Dodajmy, Bank Spółdzielczy jest sponsorem ścianki od kilku lat. Umowę w imieniu banku podpisał prezes Marcin Łukasik, a ze strony Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu dyrektor Roland Bury. Gminne kolędowanie w Starej Białej to już tradycja. W tym roku o wyjątkową atmosferę zadbał Harcerski Zespół Pieśni i Tańca Dzieci Płocka. I było to kolędowanie pełne energii, pasji i zaangażowania. Wieczór rozpoczął się od przemarszu kolędników, później życzenia noworoczne złożył wójt Sławomir Wawrzyński.
Jest to tradycyjne kolędowanie, czyli jesteśmy w dalszym ciągu w okresie e, Świąt Bożego Narodzenia, ale też jesteśmy na progu nowego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i z tej okazji pragnę Państwu, naszym szanownym gościom, ale też mieszkańcom gminy Stara Biała złożyć naj-, najlepsze życzenia na ten nowy rok. Przede wszystkim dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności, e, spokoju, spełnienia przynajmniej części swoich marzeń, swoich zamierzeń, e, noworocznych, e, spokoju wokół tego swojego najbliższego otoczenia, czyli w rodzinie, i spokoju i pokoju dla naszej, e, kochanej ojczyzny. Wszystkiego dobrego, dobrego roku i mam nadzieję znakomitego wieczoru tutaj w Towarzystwie Dzieci Płocka. Wszystkiego dobrego.
Gminne kolędowanie odbyło się w hali w Maszewie Dużym, która tradycyjnie wypełniła się niemal po brzegi. Publiczność miała okazję obejrzeć i posłuchać dopiero stawiających pierwsze kroki młodych adeptów śpiewu i tańca, a ci starsi wzbudzili prawdziwy entuzjazm swoimi występami. Dzieci Płocka prócz kolęd zaprezentowały bogaty program tańców ludowych. Każdy występ był nagradzany gromkimi brawami.
Choć bida wszędzie, hej, wszyscy w naszym gronie, dobrze z nami będzie.